Nie no, sama nie mogę, przyjdź. Nie damy rady. Tobie nie podskoczę.
Podaruj każdemu to, czego pragnie. Zestaw Simplus z telefonem już za 175 zł, a w nim nawet 120 zł na rozmowy i SMS-y. Najlepszy pod choinkę. Simplus Team w sieci Plus GSM.
Every day and every time, every moment passing by, trying hard to stay alive, thinking how to deal with life. Should I let my dreams come true? Should I again go back to you? How to change my stupid mind? Is it wrong way? Is it right? Sunshine always going down, going down, going down.
Moje życie, mój dzień, moja Prima.
Ty! Coś ci rośnie.
Co mi rośnie?
Pod choinką.
A, to prezent mi rośnie. No, rośnie. Chodź tu prezent. Tylko trzeba do niego mówić. Dobry prezent.
Prezenty rosną w Popie w Idei. Im więcej mówisz lub SMS-ujesz, tym większy prezent, bo dostajesz drugie tyle, ile wydałeś. I tak co miesiąc przez pół roku.
Widzisz? Rośnie.
Idea łączy cię z ludźmi.
Tej zimy żywiec wygląda wyjątkowo. Butelka w serii limitowanej. Nasza pasja, twój żywiec.
Nowy Siemens MC60 z wbudowanym aparatem.
Siemens Mobile.
Zbieraj promocyjne nakrętki Coca-Coli, a możesz zdobyć któregoś z 1 100 000 misiów. Pierwszych 150 tysięcy osób, które zbiorą kapelę czterech grających misiów, może otrzymać też czekoladki Tiki Taki od krakowskiego producenta słodyczy Wawel. Wesołych świąt życzy Coca-Cola.
Czeka cię noc w zimnym łóżku. Tęsknisz do snu i ciepła. Zabierz do łóżka całe ciepło prześcieradła Ciepły Sen Imeteku. Rozłóż podgrzewające prześcieradło pomiędzy materac i prześcieradło, a system Elektroblok dostarczy ci ciepło całkowicie bezpiecznie. Ciepły sen Imeteku. Przyjemność położenia się do ciepłego łóżka. Imetek. Fascynacja jakością.
Teraz noc to prawdziwy koszmar dla zmarszczek. Garnier Lift na noc. Pierwszy krem przeciwzmarszczkowo ujędrniający z wyciągiem z czereśni. Bardziej skuteczny. Skóra jest bardziej napięta. Skuteczność przeciwzmarszczkowa 72%, a rano bardziej jędrna. Skuteczność ujędrniania 83%. Zmarszczki są wygładzone. To sprawdzone i potwierdzone przez dermatologów i przeze mnie. Garnier Lift na noc. Koszmar dla zmarszczek, błogi sen dla skóry. Garnier.
SWAT, jednostka specjalna policji. Ryzyko to ich praca. Niebezpieczeństwo to ich żywioł. Samuel L. Jackson i Colin Farrell w doskonałym filmie akcji. SWAT w kinach.
Witam Państwa w nowym teleturnieju Daję Słowo.
Daję Słowo to najnowszy teleturniej na antenie TV4. To wciągająca gra słownych łamigłówek, świetna zabawa i wysokie wygrane.
Właśnie wygrała Pani 15 tysięcy złotych!
Ty też możesz spróbować swoich sił. Ty też możesz wygrać. Daję Słowo na antenie TV4.
Mnóstwo emocji, dobrej zabawy. Daję słowo, że warto.
We wtorki, środy i czwartki o 18:30.
Na program zaprasza firma Zbyszko, producent wody ze smakiem Veroni Mineral.